Witam serdecznie wszystkich kolekcjonerów, sympatyków Władysława IV albo również rzadkości numizmatycznych, ponieważ w moim ręku nic innego jak talar medalowy z 1635 roku, czyli tak zwany Portugał odbity w srebrze z kolekcji Potockich. Tutaj znak własnościowy w formie pilawy, na awersie wybita medal, a dokładnie talar medalowy, to jest taki pomiędzy talarem a medalem, więc niektórzy nazywają to medalami, ja nazywam to monetą po prostu w formie medalu. Natomiast była to wybita za czasów Władysława IV. Pozycja z naszej aukcji 50. jubileuszowej już 13 września w hotelu Raffles Europejski oraz na aukcjamonet.pl. Na awersie mamy typowe popiersie króla z odkrytą głową w prawo, zbroi dekorowanej na ramieniu głową lwa i szerokim kołnierzem obszytym koronkami, w otoku napisy. Natomiast na rewersie to warto zwrócić na tą piękną tarczę herbową, jak to wszystko wygląda. Zwróćcie uwagę na te detale, na te aniołki, na to wszystko. To naprawdę było wykonanie czegoś ekstrawaganckiego, jeżeli chodzi o tamte czasy. To wszystko zmieścić na tej formie monety. Naprawdę duży szacunek dla medaliera. Mamy na rewersie pod koroną czteropolowa tarcza herbowa zdobiona wolutami i podtrzymywana przez dwa aniołki. W tarczy orzeł polski, trzy korony, czyli Szwecja, Pogoń i Litwa. Lew na pasach, czyli Gotlandia. W środku mała dwupolowa tarcza z herbem Snop Wazów i herbem rodowych Habsburgów. Całość opasana łańcuchem Orderu Złotego Runa. Teraz może trochę z zarysu historycznego. Ja tylko powiem, że taką ciekawostkę, my mieliśmy taką monetę, ten talar medalowy w złocie. On na naszej jednej z ostatnich aukcji osiągnął ponad 700 tysięcy złotych. Ekstremalnie rzadki. Wtedy ta moneta złota pochodziła z kolekcji Karolkiewicza, następnie Belsberga i był jedynym dostępnym egzemplarzem tej odmiany na rynku. Tutaj mamy egzemplarz srebrny, również rzadki, również piękny, ze znakomitą prowenencją. Jakub Jakobson, generalny zarządca mennic koronnych, sprowadził do Bydgoszczy medaliera Jana Höhna, powierzając mu zadanie wykonania stempli i wybicia okazałych Portugałów i półportugałów. Zgodnie z tradycją monety te były przeznaczone do osobistej szkatuły królewskiej celem ich rozdania, czyli to była forma po prostu taka nagrodowa, potwierdzająca oddanie królowi. Oprócz monet złotych za pomocą tych samych stempli wybito właśnie egzemplarze w srebrze. To jest właśnie jeden z tych egzemplarzy, który trzymam w ręku. Noszą one nazwę talarów medalowych. Jednak znany jest tylko jeden talar z kolekcji Henryka Steckiego, który miał prawidłową wagę 28 gramów. Większość waży prawie prawidłowo, ponieważ waży między 24 a 26 gramy. Talary medalowe nie pełniły roli monety obiegowej, miały charakter Nagrodowo-podarunkowy, stąd nie było konieczności ścisłego przestrzegania obowiązującej wagi przynależnej talarom. Talary medalowe to monety bardzo rzadkie, są przykładem barokowej sztuki medalierskiej, a Jan Höhn okazał się mistrzem sztuki medalierskiej, co sprawiło, że zyskał uznanie króla i dworu. W 1636 roku osiadł on w Gdańsku, a spod jego ręki wyszło wiele stempli monet i medali. Mamy jeszcze kilka innych medali właśnie, które wyszły spod jego ręki, równie rzadkie i równie piękne, więc zapraszam serdecznie na inne nasze przedmioty aukcyjne, ponieważ jest tam znakomite egzemplarze. Jeżeli chodzi o katalog sprzedażowy, to mieliśmy taką monetę na przykład w 1867 roku i wyceniono ją na 45 rubli w złocie, podczas gdy inne talary Władysława IV ceniono po 3-4 ruble. Jak wspomniano, egzemplarz pełnej wagi miał Henryk Stecki, a w 1904 roku kolejny egzemplarz pojawił się na licytacji zbioru Zygmunta Chełmińskiego. Przed wojną był także w warszawskim zbiorze Radziwiłłów. Współcześnie egzemplarz o wadze 24,4 grama jest w Krakowie w historycznej kolekcji Hutten-Czapskiego. W kolekcji Karolkiewicza był podobny talar, ale z datą 1636, czyli całkowicie inna odmiana. Na współczesnym rynku aukcyjnym talar medalowy z 1635 roku jedynie dwukrotnie był notowany na rynku aukcyjnym. Obydwa egzemplarze sprzedawane były za pośrednictwem naszej firmy, jeden za 97 200 zł w stanie 3+ oraz inny w idealnym stanie zachowania, w absolutnie menniczym za 180 tysięcy złotych. Znakomita prowenencja, ogromna rzadkość. Serdecznie zapraszam już 13 września do hotelu Raffles Europejski oraz na aukcjamonet.pl, ponieważ taki medal bądź talar, jak to woli nazywać, na pewno będzie ozdobą każdej kolekcji, a szczególnie z taką prowenencją jak kolekcja Potockich. Dziękuję bardzo i do zobaczenia na stronie aukcjamonet.pl.